Mafie, służby, loże, szczęść Boże! Witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła XD20. Dzisiaj kontynuujemy rozmowę na temat Nowego Ładu. Z ogłoszeń parafialnych prawdopodobnie w następnym tygodniu wyjdzie, tak jak zapowiadałem, kontynuacja rozmowy posła Gontarza z posłem Korwinem Mikke. Możecie już w komentarzach pisać, o co byście spytali wcześniej wymienionych posłów. Standardowo jak co odcinek, dziękuję za wsparcie patronom kanału. Jak w tamtym tygodniu użytkownik DD wpłacił niebotyczną kwotę 100 zł, tak wczoraj została ona przebita i pan Dariusz Wiese wpłacił 150. Jeżeli chcecie dołączyć do grona patronów, to zapraszam, pierwszy link w opisie. Za każdą wpłatę serdeczne dzięki.
Chcemy usłyszeć od Polaków, co oni myślą, co Polacy myślą o Polskim Ładzie.
Zdecydowana większość Polaków odczuje to pozytywnie i to się przełoży na takie poczucie też sprawiedliwości.
Jesteśmy dzisiaj w Opolu, wczoraj byliśmy we Wrocławiu, rozmawiamy o kampusie Polska Przyszłości. Zapraszamy młodych ludzi do tego, żeby partycypowali w życiu społecznym, ale przede wszystkim słuchamy ich, słuchamy tego, co mają do powiedzenia, jakie problemy ich nurtują, jakie widzą rozwiązania dla tych najważniejszych problemów dzisiejszej rzeczywistości.
Dzisiaj ruszamy z wielką akcją społeczną. W całej Polsce od dziś i przez najbliższe tygodnie będą pojawiały się takie oto billboardy, które będą pokazywały, ile pieniędzy z Funduszu Odbudowy, ile pieniędzy z Unii Europejskiej trafi na wniosek Lewicy do każdego polskiego szpitala powiatowego. Takie konferencje, a przede wszystkim takie przesłanie będziemy głosili od Suwałk po Legnicę, od Świnoujścia po Mielec.
Wiecie co? Politycy teraz będą jeździć po całej Polsce, na dodatek bez masek, wmawiać, że bohatersko pokonaliśmy wirusa, bo siedzieliśmy w domu. Dziwnym trafem znowu go pokonaliśmy na zakończenie sezonu grypowego. Na jesień prawdopodobnie to wszystko wróci. Nie wiem, co wtedy politycy będą musieli mówić ludziom, żeby zachęcić ich do pozostania w domach, ale zbyt kreatywni to oni też nie muszą być, bo jak widzimy, ludziom to nie przeszkadza. Jest mi smutno, patrząc na to, co się dzieje w naszym kraju. Przechodzimy do odcinka. Poseł Gdula znalazł jeden prosty trik do występowania w programach publicystycznych. Wystarczy, że napisze jakąś głupotę na Twitterze i jest zapraszany do programów. Po tygodniu nikt nie pamięta, o czym on tam pisał, ale wiedzą, że ktoś taki istnieje. Troszkę kasus Janusza Korwin-Mikkego.
Pan napisał, komentując te propozycje, o których rozmawiamy od soboty, płacz komentatorów liberalnych, że na Polskim Ładzie stracą osoby zarabiające powyżej 10 tysięcy złotych, są zabawne. Ile jest takich osób? Otóż 6 do 8%. Branie ich interesów na sztandary to odwracanie się od 90% Polek i Polaków. Czy tak by dzisiaj również pan napisał, 2 dni po tym wpisie?
Tak, niewiele się zmieniło. Oczywiście jest kwestia istotna, czy rzeczywiście to, co ogłaszane zostało na konferencji nowoładowej, znajdzie się w ustawach, ale jeżeli idzie o założenia i to, co pokazał premier, no to wydaje się, że 90% obywateli na tym zyska. Niewątpliwie dobrym krokiem jest zwiększenie kwoty wolnej od podatku. To jest postulat, który funkcjonował od dłuższego czasu, postulat, który dotyczy zwiększenia degresywności systemu podatkowego, to znaczy sytuacji, w której ludzie, którzy mniej zarabiają, płacą większe podatki. Jeżeli to się utrzyma, nie będzie żadnych kruczków w ustawie, no to to jest sensowne rozwiązanie. A jeżeli chodzi o większe obciążenia dla osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą, które bardzo dużo zarabiają, no to jest to jakiś krok w stronę solidaryzmu społecznego. No, ja się tego nie obawiam. Raczej taki płacz, że zarzyna się klasę średnią, jest mocno przesadzony.
Panie profesorze, pan się tego nie obawia, bo już dziennikarze, zresztą przecież oświadczenia majątkowe posłów są jawne. I dziennikarze, którzy sprawdzili, że pan miał roczny, pan zarobił rocznie 130 ponad tysięcy z wynajmu mieszkań, to tam się płaci 8,5%, prawda, na wynajmie mieszkań, więc...
Pani redaktor, nie mam innego mieszkania niż to, w którym mieszkam. Mam tylko jedno mieszkanie. To nie są mieszkania, też ze względów ideowych.
Ale ja nie mówię, że to są mieszkania, bo to są lokale użytkowe, jak wyczytaliśmy w oświadczeniu majątkowym. Mówię tylko, że pan ma, bardzo gratuluję, no, porządny dochód roczny z wynajmu, że jest to opodatkowane 8,5% stawką i że tutaj pan nie postuluje podniesienia stawki tej podatkowej, żeby się solidaryzować z pielęgniarkami czy gorzej zarabiającymi od pana.
Jeżeli będzie taki projekt podniesienia tej stawki, to go poprę, ale powiem coś więcej.
Proszę go wprowadzić pod obrady.
Rząd, no, to nie jest takie proste z obecną marszałek, ale
Proszę go zgłosić. Proszę go zgłosić. Mhm. Proszę go zgłosić, tak, poprawiłam się.
powiem jedną rzecz. Rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził progresywny podatek od wynajmu. Najem jest teraz opodatkowany dwoma stawkami, ja też tak płacę podatki, 8,5% i 12,5%, jeżeli dochody przekraczają 100 tysięcy. I jest to bardzo dobre rozwiązanie, ja się z niego bardzo cieszę, bo ono...
Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ludzie nazwali pana hipokrytą, ponieważ jest pan, jak wynika z pana oświadczenia majątkowego, zamożnym człowiekiem, a pisze pan o tym, że w ogóle jakiś płacz komentatorów liberalnych, że po prostu jakieś 6-8% Polaków nie ma na nich co patrzeć.
Ale...
Wie pan, no to są też wyborcy, tak? To są ważni ludzie.
Nie, ale to jest tak, jak ja bym zaczął krzyczeć, kiedy PiS wprowadził progresywny podatek od najmu, że ograbia mnie, wyciąga pieniądze z kieszeni najbardziej kreatywnych ludzi w Polsce, klasy średniej, czyli mnie. Otóż ja się cieszę, płacąc podatki, bo te podatki idą na publiczne szkoły, na transport publiczny, na Na publiczną służbę zdrowia. Jak dostaję szczepionkę za darmo, to się z tego cieszę.
Ja rozumiem, ale to przecież pan mówił i to też dziennikarze przypomnieli, kiedy mówił pan, że wy posłowie zarabiacie realnie 5,5 tysiąca i że to jest bardzo mało i że chciałby pan więcej.
Podatki są okej.
I teraz ci ludzie, którzy zarabiają właśnie mniej więcej tyle, ile pan, są obciążeni większymi podatkami. Czy pan dostrzega w tym jakąś sprzeczność, panie pośle, czy nie?
Posłowie zarabiają 8 tysięcy brutto, więc należą tak naprawdę do klasy średniej, która zyska na tych zmianach.
Mhm.
Natomiast ja rzeczywiście uważam, że państwo powinno lepiej płacić i wysokim urzędnikom, i nauczycielom, i pielęgniarkom, i urzędnikom sądowym. Powinno płacić podobnie, jak płaci rynek. To nie jest w żaden sposób moim zdaniem oburzające. Ja bym chciał, żeby państwo nie było dziadowskie, żeby było porządne i żeby porządnie płaciło.
Lewicę nie obchodzą dobrze zarabiający wyborcy, bo w lewicy takich nie ma. W lewicy bogaci są jedynie posłowie, a nie ich wyborcy. Temu ich nie obchodzi, że podatki będą podwyższane klasie średniej.
No właśnie, Sławomir Mentzen. I teraz jakoś tak się porobiło, że sobie zaglądamy wszyscy do kieszeni od soboty i sprawdzamy, kto ile zarabia i kto ile w związku z tym powinien łożyć do wspólnej kasy i jak te podatki są potem rozprowadzane. I może rzeczywiście jest coś na rzeczy w tym, co powiedział premier w wywiadzie dla Wprost teraz, że no po prostu ci bogaci korzystają, znaczy właśnie nie korzystają, nie wiem, na przykład z publicznych szkół, czy tak bardzo może z dróg jak inni, a za mało na to wszystko płacą.
Ale oni przecież płacą najwięcej, jeżeli nawet ktoś zarabia 100 tysięcy złotych.
Bogaci płacą najwięcej?
No tak, jeżeli ktoś zarabia 100 tysięcy złotych i płaci od tego 19%, to to jest 19 tysięcy. Jeżeli ktoś zarabia 10 tysięcy i płaci od tego 19%, to płaci 1900, 10 razy mniej. Nikt nie płaci tak dużych podatków jak ludzie najbogatsi, bo oni najwięcej zarabiają, w związku z czym w największym stopniu dorzucają się do naszego wspólnego budżetu. Przecież to, że ktoś więcej zarabia, nie oznacza, że on ma, nie wiem, więcej dzieci, które posyła do szkoły, albo częściej korzysta z mostów, dróg czy z systemu ochrony zdrowia, którego prawdopodobnie w ogóle publicznego nie korzysta.
No ale czy to nie jest sprawiedliwe właśnie, że ci, którzy, tak jak mówi premier, tak, że ci, którym się powiodło, ci, którzy żyje im się świetnie, żeby trochę więcej dołożyli do wspólnej kasy.
Tylko oni właśnie dokładają się więcej i to wielokrotnie więcej niż osoby mniej zarabiające.
To jeszcze trochę więcej, tak, żeby nie odczuli, a było jeszcze więcej.
Tylko problem jest taki, że władza obecna chciałaby, żeby dokładali się i jeszcze więcej, a już tak dokładają się bardzo dużo. I tu bardzo rozbawiła mnie wypowiedź pana Strzeżka z Porozumienia, ponieważ powiedział, że on musi brać pod uwagę, że teraz jest w rządzie. Więc weźmy pod uwagę, co mówił wicepremier Jarosław Gowin, kiedy jeszcze nie był w rządzie, bo on w 2014 roku powiedział, że polityka PiSu nie jest prawicowa, tylko lewicowo-populistyczna. A przypominamy, że to był rok 2014, kiedy PiS był znacznie bardziej liberalną partią niż obecnie, więc jeżeli oni już w 2014 byli lewicowo populistyczni, to jak nazwać PiS razem z Porozumieniem w 2021 roku, kiedy to jesteśmy świadkami próby najwyższej w historii trzeciej RP podwyżki podatków. Nikt do tej pory nie próbował tak bardzo podnieść przedsiębiorcom podatku jak rząd Jarosława Gowina. Zwracam uwagę, że podniesienie z 19 do 27% podatku to jest wzrost o ponad 40%. To jest najwyższa w historii trzeciej RP wzrost podatków. I teraz ktoś może zadać pytanie, a co złego w tym, że przedsiębiorcy zapłacą trochę wyższe podatki? Otóż złe jest to, że przedsiębiorcy zarabiają pieniądze, bo wcześniej inwestowali. Teraz jeżeli zabierzemy im te pieniądze, to oni siłą rzeczy nie będą mieli wystarczających środków na inwestycje. Polska przez te 30 ostatnich lat nie dlatego była jednym z najszybciej rozwijających się państw na świecie, bo bardzo skutecznie zabierała pieniądze przedsiębiorcom i rozdawała je na wydatki socjalne, tylko dlatego, że Polacy mogli inwestować i się bogacić. Już w lutym zeszłego roku, jeszcze przed COVID-em, Polacy mieli niestety najniższe inwestycje prywatne od początku transformacji. To był właśnie efekt polityki Prawa i Sprawiedliwości, która wprowadziła raz olbrzymią niestabilność przepisów, a dwa ciągłe podwyżki podatków dla przedsiębiorców. Efekt był taki, że przedsiębiorcy inwestowali coraz mniej. A teraz, raz, że po COVID-zie, a dwa, że jeszcze po tej planowanej podwyżce podatków, pieniądze na inwestycje jeszcze zmaleją. No i niestety nie okłamujmy się, Polska się nie wzbogaci dzięki temu, że jednym będziemy zabierać, a drugim dawać. Bogacimy się wtedy, jeżeli pomnażamy swoje pieniądze, jeżeli je inwestujemy. No i niestety osoby, do których te pieniądze trafią, nie będą tych pieniędzy pomnażać, nie będą ich inwestować i w wyniku czego cała Polska będzie mniej bogata niż mogłaby być.
A skąd pan wie? A skąd pan wie? A co zrobią z tymi pieniędzmi, panie doktorze?
Wydadzą.
No, ale to, czy to jest źle?
Znaczy, ja chciałbym, żeby każdy wydawał to, co ma, ale zwróćmy uwagę, jeżeli komuś obniżymy ten podatek dochodowy o 50 albo 100 zł i teraz będzie miał na rękę 2700 zamiast 2600, to z tego żadna firma nie powstanie, z tego żadne miejsce pracy nie powstanie,
Nie, tylko bogaci powinni mieć więcej pieniędzy, nie biedni.
Wzrośnie konsumpcja, tak?
ani żadna linia produkcyjna również z tego nie powstanie.
Ale tutaj pan Gdula, bardzo proszę, bo pan...
Nie, to jest takie przekonanie, że tylko bogaci powinni mieć pieniądze, a biedni jak mają pieniądze, to one gdzieś giną, nie tworzą miejsc pracy. Otóż tworzą też miejsca pracy, bo te mniej zamożne osoby są konsumentami i ich obsługa będzie napędzać gospodarkę, obsługa tej konsumpcji, więc to nie jest prawda. Poza tym inwestycje malały, pomimo tego, że nic się w podatkach takiego strasznego nie działo. No, są inne czynniki, które regulują inwestycje, także związane z tym, że polskie firmy są na przykład małe i mało inwestują w badania i rozwój. No i to jest też miejsce na to, żeby państwo więcej działało i żeby wspierało innowacyjną gospodarkę. Ja bym chciał, żeby tak było. No, rządy Prawa i Sprawiedliwości tutaj niestety nie spełniają tej funkcji.
To krótko odpowiedź pan Mentzen i Jan Strzeżek za moment.
Pan poseł nie ma niestety pojęcia o polskim systemie podatkowym. W wyniku polityki Prawa i Sprawiedliwości mamy teraz najbardziej skomplikowany VAT w całej Unii Europejskiej.
Mhm.
Przepisy zmieniają się bez przerwy i oczywiście, że zniechęcają do inwestycji. Zresztą pan mówi bzdury o tej konsumpcji. Jeżeli mamy przedsiębiorcę, on może wydać pieniądze na inwestycje albo na konsumpcję. To jeżeli mu je zabierzemy i wydamy komuś, kto wyda na konsumpcję, no to konsumpcja w żaden sposób się nie zmieni. Za to, co może się zmniejszyć, to poziom inwestycji.
Teraz usłyszymy o tym, że Janusz Korwin-Mikke miał dostać po gębie od Roberta Winnickiego, a Jarosław Gowin odejść z rządu, w którym podnoszone są podatki.
Pani redaktor, właśnie bardzo się cieszę, że teraz wracamy do cytatów, bo pan Mentzen wrócił do cytatu z Jarosława Gowina z 2014 roku.
O.
To ja również w takim razie wracam do cytatu z 2014 roku. O ile pamiętam, Konfederacja składa się z Ruchu Narodowego i ekipy Janusza Korwin-Mikkego, a 7 lat temu Robert Winnicki mówił, że Korwin powinien dostać po gębie za to, co wypowiada. Cytat. To właśnie mówił Winnicki, a teraz jesteście razem w jednym środowisku, także akurat proszę uważać, panie...
A jak to było z podatkami i z Jarosławem Gowinem?
Proszę, już mówię, także proszę uważać, panie doktorze, bo akurat cytaty są wyjątkowo obosieczną bronią, szczególnie dla osób ze środowiska Janusza Korwin-Mikkego.
Mhm.
Ale te słowa, oczywiście tutaj, jeżeli byśmy mieli wracać dosłownie co do cytatów, to warto wspomnieć na to, że jeżeli byśmy spojrzeli na to, co deklarowaliśmy, to kwota wolna idzie w górę, drugi próg idzie w górę, do 30 tysięcy złotych idzie kwota wolna od podatku,
Tak. Mhm. Składka zdrowotna idzie w górę. Nie można jej będzie odpisać. Mhm.
drugi próg do 120 tysięcy złotych. Nie ma co ukrywać, że jeżeli byśmy spojrzeli i na działalność Jarosława Gowina jako ministra rozwoju, ale także na metodologię działania jego jako ministra nauki, to widać, że my się swoich postulatów trzymamy. To znaczy w każdym miejscu wprowadzaliśmy jedną zasadniczą...
No nie, ale przepraszam, czy Porozumienie nie jest partią, czy nie kreowało się jako partia, która jest nakierowana na przedsiębiorców?
Panie redaktor, oczywiście my naszego DNA nie zmieniamy. Proszę spojrzeć na to, jaki jest wkład Porozumienia w Polski Ład. Wie pani co, to jest szalenie komfortowa sprawa. I ja nie ukrywam, jest pan doktor Mentzen jest w naprawdę dobrej sytuacji, bo on może powiedzieć absolutnie wszystko. To jest fenomenalne, bo jego słowo, mimo sympatii i szacunku, jaki mam do pana doktora, to może powiedzieć absolutnie wszystko, bo dobrze wie, że nigdy nie będzie odpowiadał za to, co się dzieje w Polsce. On prowadzi swoją działalność, robi to bardzo dobrze.
A pan może powiedzieć co? To co... Panie rzeczniku, a pan może co powiedzieć? To, czego oczekuje partia, czy coś więcej? Halo, halo?
Pani redaktor, przerwało mi pani, jakby pani mogła powtórzyć.
Zapytałam, czy pan może też powiedzieć wszystko, czy to, czego oczekuje partia? Jako rzecznik.
Pani redaktor, jakbym miał być żywym przekazem dnia, to naprawdę nie chciałbym się tego robić. Proszę, proszę, proszę mi wierzyć, to absolutnie nie jest żadna zabawa. Ja mówiąc szczerze, współczuję tym, którzy bez przekazu dnia nie mogą otworzyć ust. To musi być naprawdę ciężkie życie.
No dobrze, przedsiębiorcy i podatki.
To cały czas do pana, panie rzeczniku. Przedsiębiorcy i podatki. Chyba się znowu coś zerwało. No dobrze. Leszek Miller napisał tak.
Ja słyszę teraz pani redaktor, bo coś się zepsuło, nie było mnie słychać, ani pani nie było słychać.
Ale to teraz jednak... No,
Dobry wieczór. Coś się popsuło i nie było mnie słychać.
Aż się zastanawiam, czy to było celowe cytowanie pana Stonogi, czy zbieg okoliczności, ale zbiegiem okoliczności na pewno nie jest kolejny tweet Leszka Millera, który krytykuje lewicę, że jest za bardzo lewicowa.
pan Gdula w komentarzu do tego, co napisał Leszek Miller. Polski Ład, dwukropek, jeszcze nigdy tak niewielu obłupi tak wielu, sprawiając wrażenie, że rozdaje wszystkim.
Nie, wydaje mi się, że Leszek Miller postawił na to, żeby przede wszystkim być lubiany przez liberalną część sfery publicznej, liberalnych komentatorów i podąża taką linią pełnego antypisu, to znaczy czego nie zrobi Prawo i Sprawiedliwość, to należy ich krytykować. Mnie się na przykład w Nowym Ładzie bardzo nie podoba to, co zrobiono w kwestii mieszkaniowej. To jest w zasadzie abdykacja rządu i powiedzenie, że program Mieszkanie Plus nie działał, a rząd nie potrafi sobie poradzić z kwestią mieszkaniową, więc będzie dopłacać do kredytu.
Ale wie pan co, to za chwilę, bo jak pan krytykuje Leszka Millera za to, że pan mówi, że idzie linią pełnego antypisu, no to złośliwi komentują, że Lewica czy pan na przykład postanowiliście iść drogą pełnego propisu.
No właśnie dlatego mówię o tych mieszkaniach. No, to, co napisał Leszek Miller, jest po prostu bzdurą kompletną. Znaczy nie, tak naprawdę, jeżeli popatrzy na to, co jest w założeniach, no to 90% pracowników na tym zyskuje, więc ciężko mówić, że wszyscy stracą. No to są rzeczy zupełnie bez pokrycia. Natomiast jeżeli chodzi o program mieszkaniowy, to to jest fatalne rozwiązanie, to co zaproponował premier, bo to jest wzrost cen mieszkań i tylko złote żniwa dla deweloperów, wspaniały interes dla banków i totalny chaos architektoniczny, który funduje nam rząd, pozwalając na budowę 70-metrowych domów bez pozwolenia na budowę.
Jak zapowiada premier, domy będzie można budować tylko i wyłącznie pod warunkiem, że będzie on wybudowany z ujednoliconego projektu przez rząd PiS. No tego chyba nie trzeba komentować, nawet w komunie tak nie było.
To są jakieś w ogóle karkołomne rozwiązania, które sprawią, że będzie ciężej dostać tanie mieszkanie, jeżeli się nie dostanie pomocy od rządu. No i będziemy mieli chaos, będziemy mieli Polskę miliona szałasów. To jest w ogóle coś, co się kwalifikuje naprawdę na wyszydzenie i na śmietnik. To nie są żadne sensowne rozwiązania, jeżeli chodzi o budownictwo.
Uwaga, uwaga, zaraz zobaczycie wolnorynkową Agnieszkę Gozdyrę, jest to dość rzadki widok, więc uważnie słuchajcie.
Trzeba odebrać, żeby potem dosypać. Czy po prostu nie jest prościej nie odbierać najpierw, żeby potem nie dosypywać? Sławomir Mentzen, czy pan się zgodzi tym razem z Rafałem Trzaskowskim, który napisał, że pomysł PiSu na Polskę to pełna centralizacja i dalsze odbieranie samorządom dochodów? Na końcu drogi stracą na tym mieszkańcy.
Oczywiście, że tak. PiS już od kilku lat centralizuje władzę, dodaje samorządom kolejnych zadań i nie dodaje im na to
To do mnie, bo mi znowu przerwało. Nie wiem, co się dzieje z tym internetem.
Panowie?
pieniędzy, wręcz je odbiera. I tu akurat wypada się zgodzić z panem prezydentem Rafałem Trzaskowskim. Zwracam też uwagę, że cały ten nowy ład właśnie polega na tym, żeby jednym dawać, drugim zabierać, trzecim wyrównywać. Przecież okazuje się, że osoby z dochodami pomiędzy 6 a 10 tysięcy zostaną bardziej poszkodowane niż te z dochodami 10 tysięcy. W związku z czym już ma powstać jakiś plaster czy taka łata, żeby to naprawić, żeby tym osobom coś wyrównać. Teraz słyszymy, że samorządy zostaną poszkodowane, więc powstanie kolejna nakładka i będziemy pomagać samorządom. Dzisiaj słyszałem wicepremiera Gowina, który mówił, że jeszcze przedsiębiorcy zostaną oczywiście poszkodowani, więc on wymyśli mechanizm, żeby zwrócić te pieniądze przedsiębiorcom. To jest jedna wielka paranoja. Cały czas będziemy teraz komuś zabierać i drugiemu dawać, a po drodze będą urzędnicy, którzy część z tego będą brali na siebie. No jeżeli chcemy mówić o obniżce podatków, jeżeli chcemy zwiększać kwotę wolną od podatku, to to powinno być skorelowane z obniżką wydatków. Tymczasem rząd próbuje podwyższać wydatki, a jeżeli będzie je podwyższał, to siłą rzeczy musi podnieść podatki. Tu nie ma co czarować, nigdy nie będzie tak, że my się do tego nie dołożymy. Jeżeli mają urzędnicy wydawać więcej pieniędzy, to niestety będą podatki musiały rosnąć. Ja kompletnie nie rozumiem, jak Porozumienie może twierdzić, że dalej jest partią wolnorynkową czy też liberalną, jeżeli przykłada rękę do najwyższej wzrostu podatków w trzeciej RP. No ja rozumiem, że można się głosować, ale się nie cieszyć, no ale to ma swoje pewne granice.
I na koniec Sławomir Mentzen powie o tym, kto zalicza się do klasy średniej. To już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Chciałbym was zaprosić na Discorda. Troszkę on odżył, prawie codziennie w coś gramy, rozmawiamy. Jest tam sporo ciekawych osób. Link znajdziecie w opisie. I na koniec dziękuję patronom kanału. Wyświetlają się oni teraz na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego grona osób, to pierwszy link w opisie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!
Zapytać, kto to w ogóle są ci bogaci w Polsce, czy też ta klasa średnia, która musi się zacząć bardziej dokładać, albo kto to są ci ludzie, którym się świetnie wiedzie. Włodzimierz Czarzasty powiedział, lewica od zawsze uważała, że ludzie, którym się źle wiedzie albo mniej zarabiają, powinni płacić niższe podatki, a którym się świetnie wiedzie, powinni w ramach solidarności społecznej płacić wyższe podatki. Kto to są w Polsce, przykładając naszą miarę, ci, którym się świetnie wiedzie? Może pan Mentzen najpierw.
Możemy się oczywiście kłócić o definicję. Pogląd obecnie panujący, wspierany zresztą przez obecny rząd, jest taki, że jak ktoś ma 4 albo 5 tysięcy złotych na rękę, to już jest klasą średnią i to jest ta osoba, która się powinna reszcie dokładać do ich wydatków.
A niech mi pan powie, 4-5 tysięcy z kredytem czy bez kredytu?
No, czy to nie jest moja opinia, to mówię, że Prawo i Sprawiedliwość tak mówi.
A pana jest jaka?
Moim zdaniem w dużym mieście, jeżeli ktoś zarabia 5 tysięcy złotych na rękę i jeszcze ma kredyt, no to niestety nie jest żadną klasą średnią, bo naprawdę ciężko za te pieniądze przeżyć. Zresztą mógłbym się znowu posiłkować cytatami z Jarosława Gowina, któremu kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie nie wystarczało na przeżycie. I niestety koszty życia w dużych miastach są duże, koszty wzięcia kredytu również są duże. W Polsce mamy naprawdę mało, naprawdę mało takiej prawdziwej klasy średniej, czyli ludzi niezależnych, którzy mają odłożone jakieś oszczędności, mają oszczędności na kilka miesięcy chociażby przeżycia i nie są uwiązani do bieżących wydatków. To jest naprawdę mała część niestety polskiego społeczeństwa i jeżeli dalej będziemy uniemożliwiać rozwinięcie się tej klasy średniej, jeżeli dalej będziemy ją łupić z tego drobnego kapitału, który próbuje zgromadzić, no to nigdy nie będziemy mieli w Polsce rozwiniętej klasy średniej, takiej jak obserwujemy na Zachodzie. W Polsce według tych definicji obecnie popularnych do klasy średniej zalicza się osoby, które na Zachodzie zarabiałyby w okolicach minimalnego wynagrodzenia albo gdyby pracowały na kasie w Lidlu. Niestety to jest ten poziom. Cały czas jeszcze jesteśmy krajem na dorobku. Bardzo szybko rozwijaliśmy się przez te 30 lat, ale musimy rozwijać się jeszcze przez kolejne lata, żeby dojść do tego poziomu na Zachodzie. Tego się nie da zadekretować, tego się nie da wprowadzić ustawą. Trzeba oszczędzać, inwestować i pracować. I niestety obecne reformy będą zniechęcały do oszczędzania, do inwestowania, do pracowania, ponieważ będą promowały mniejszą oszczędność, mniejszą chęć do inwestycji i ludzi, którym nie chciało się aż tak bardzo pracować.